Cześć, nazywam się Jan Wasilewski. Witaj w kolejnym odcinku Psychologia Podcast. Tutaj rozmawiam o psychologii z naukowcami i praktykami. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o wskaźniku profesora Wyleżoła, o mechanizmach oceniania choroby otyłościowej przez wygląd, o tym, że ludzie oczekują od chorych na chorobę otyłościową samowyleczenia, o tym, że niedawno sytuacja się zmieniła w kwestii leczenia otyłości oraz o tym, że powstały skuteczne leki przeciwotyłościowe. Porozmawiamy po prostu też trochę więcej na temat tego, jak się leczy chorobę otyłościową. Proszę cię, poświęć sekundę na zaobserwowanie tego podcastu i ocenienie go. To mi pomoże dotrzeć do większego grona osób. I zaczynamy audycję.
Ja, proszę Państwa, w obliczu <clears throat> tych wszystkich jakichś takich dyskusji dotyczących różnych wskaźników, co jest dla nas zdrowe, co niezdrowe, i w obliczu tego, że zauważyłem, że chorzy sobie zupełnie z tym nie radzą, wprowadziłem taki jakby swój, swój bym powiedział, wskaźnik, z wskaźnikiem Wyleżoła. No, wchodzimy do sklepu, sięgamy po jakiś produkt i widzimy na tym produkcie, odwracamy, odwracamy, nie? To jest pierwszy, bo jeszcze oprócz tego musimy odwrócić, nie tylko patrzeć na te pięknie kolorowe obrazki, które wołają i krzyczą do nas: zjedz mnie, zjedz mnie, taki jestem dobry, taki jestem zdrowy, prawda, i tak dalej, tak? Sięga pan i odwraca pan, tam oczywiście najmniejszymi możliwymi literkami, takimi, żeby siedemdziesiąt procent społeczeństwa tego nie dostrzegło bez okularów, prawda? I to jeszcze tak wkolopowane, wkomponowane w kolory, żeby to się w ogóle nie rzucało w oczy. Ma pan informację dotyczącą składu, tak? I kaloryczności. I widzi pan, najczęściej to jest podawane na sto gramów i widzi pan sto czterdzieści kilokalorii na sto gramów. Co to panu mówi? To dużo, mało? To ile? Dużo czy mało?
<laughs> Wydaje mi się, że też w zależności od tego, w czym są te kalorie, czy to nie ma aż tak dużego znaczenia?
No, no, no niewątpliwie ma, ale skupmy się tylko i wyłącznie na początku na kaloriach.
No, zależy ile tego zjem.
To też, ale to, to dobrze, czy to jest dużo czy mało? Na tle innych produktów.
No to jest na pewno dużo więcej niż w warzywach i mniej niż w chipsach.
No to ja proponuję coś takiego. Przelicznik Wyleżoła jest taki. Dzielimy tą liczbę kalorii w stu gramach przez dziesięć. Czyli sto czterdzieści dzielimy przez dziesięć i otrzymujemy wynik czternaście. Co on oznacza? On oznacza, że musielibyśmy do szklanki herbaty, bo to już jest ta korekta, że sto na dwieście, tak? Do szklanki herbaty, wyobraźcie sobie, że to jest herbata, nie wiem, czy tutaj ją odbiorcy pana widzą, tak? Musielibyśmy do tej szklanki herbaty wsypać czternaście łyżeczek cukru, żeby ta herbata miała tą kaloryczność, jak ten produkt, który za chwileczkę pan kupi w sklepie.
Kto to wypije z czternastoma łyżeczkami cukru? A gwarantuję panu, że to zjemy. Jeszcze nam będzie smakowało.
No.
I zwróćcie państwo uwagę, wchodzicie do sklepu, macie tak sto czterdzieści, sto osiemdziesiąt, jak znajdziecie coś, co ma sześćdziesiąt kilokalorii na sto gramów, czyli sześć łyżeczek cukru, co wydaje się i tak już potęgą, tak, to to będzie wielki państwa sukces. A warzywa to tak, ale nieprzetworzone.
Mhm.
Tak, nieprzetworzone. Bo jeżeli sięgniecie na kalorycz, do kaloryczności przetworzonych warzyw, to też się przekonacie Państwo, że tam znowu pojawiają się te nieszczęsne kalorie i nagle ogórki, które uważa się, że są ujemnymi kaloriami, przestają być ujemnymi kaloriami. Że myślę, proszę Państwa, że każdy z nas, niezależnie od tego, czy choruje na otyłość, czy nie, tak naprawdę toczy codzienną walkę o swoje zdrowie. To nie ulega wątpliwości, tak? To się nazywa w chwili obecnej medycyną stylu życia, tak? W związku z tym, jak świat otaczający nas traktuje, staramy się przeciwdziałać temu, dbając o swoje zdrowie. Jednym z tych elementów jest niewątpliwie dbałość o to, jak się żywimy, tak? Kolejnym elementem jest niewątpliwie aktywność fizyczna. Ale, i tutaj takie bardzo, bardzo, bardzo duże ale. Ale każdy z nas, każdy z Państwa, Pan również, doskonale wiemy, że w naszym organizmie potrafią się rozwinąć choroby niezależnie od nas i których nie jesteśmy w stanie wytłumaczyć. Tak? Przed, ja często mówię tak, kobieta zdrowa, nigdy jej nic nie było, nagle się budzi i ma nadczynność tarczycy. No skąd się wzięła ta nadczynność tarczycy? No nie znajdujemy żadnej przyczyny. Po prostu te komórki w tarczycy zaczęły źle funkcjonować. Czyli wyobraźmy sobie, że mamy do czynienia z taką sytuacją, że chora pewnego dnia się budzi, nie wiem czy pięknego, czy niepięknego, i zaczyna chorować na nadczynność tarczycy. Co takiego się stało? Niczemu nie zawiniła. Żyła porządnie, szanowała swoje zdrowie i zachorowała. No nie mamy takich przykładów? Mnóstwo mamy takich przykładów.
Mhm.
Tak to wygląda, tak? Pytamy się potem, dlaczego ja na to zachorowałem, tak? Co takiego zrobiłem? Nic, tak? Zaczynamy chorować i teraz, bo zaczęły źle działać jakieś komórki w tym organizmie. No po prostu coś się zacięło, coś się zepsuło, tak? Co robimy? Idziemy do lekarza, idziemy do poradni, idziemy do szpitala, przeprowadzamy diagnostykę. W ślad za tą diagnostyką rozpoczynamy leczenie. A jak wygląda to w przypadku otyłości?
Co chory słyszy od rodziny, od swoich znajomych? Ogarnij się, zrób coś ze sobą, tak?
Tak.
Bo w przypadku otyłości, proszę Państwa, też niejednokrotnie mamy do czynienia z taką sytuacją. My ze względu na skomplikowany proces rozwoju tej choroby nie jesteśmy w stanie ocenić, która, która, która postać tej choroby ma charakter egzogenny, czyli zewnątrzpochodny, czyli taka, która jest związana właśnie z tym, co powiedziałem odnośnie sposobu żywienia, a która ma charakter endogenny, czyli coś się zacięło. Ale my to w gabinetach słyszymy. Przychodzi chora i mówi, nie wiem, co się stało. Całe życie ważyłam pięćdziesiąt do pięćdziesiąt pięć kilogramów, a teraz niech pan patrzy, w ciągu dwóch lat doszłam do dziewięćdziesięciu. Nic się nie zmieniło. Nawet jem tak samo, tak? Albo przychodzi ktoś i mówi, coś się stało takiego, że z dnia na dzień jestem tak głodny, że się nie potrafię powstrzymać. I zjem wszystko, co by to nie było. Stare, śmierdzące, zepsute, zjem. Bo jestem cały czas po prostu głodny, cały czas jestem głodny, cały czas głodny, a wszyscy mi mówią, nie jedz, zrób coś z tym. A nie potrafię. Tak? Albo operowałem dziewczynkę piętnasto-szesnastoletnią, u której taki właśnie mechanizm zaistniał, że nagle zaczęła jeść wszystko, której rodzice walcząc o nią, starając się o nią, wsłuchując się w to, co, to, co słyszeli na zewnątrz, co zrobili? Najpierw wynieśli lodówkę z domu, tak? Wszystkie jedzenie. Potem się okazało, że dziewczynka po kryjomu coś tam przynosi do domu, w związku z czym sprowadzili babcię, tak? Z tą babcią razem mie- mieszkali. No to okazało się, że dziewczynka robi zakupy w sklepiku szkolnym i tam po prostu realizuje swoje potrzeby, że tak to określę, tak? W związku z czym ograniczyli dziecku pieniądze. Przyjechali do nas, żeby operować ją w sytuacji, kiedy dziewczynka ukradła pieniądze nauczycielowi po to, żeby pójść do sklepiku i zrealizować to, co mój mózg jej kazał. Myślę, że każdy z nas ma taką słabość. Każdy. I jak tak ze sobą usiądziemy, się do tego przyznamy, to każdy z nas zna taką sytuację. Per analogiam oczywiście, tak? Że właśnie ukradł te pieniądze po to, żeby coś zjeść, że zrobił coś takiego. Tak? Ja roz, rozumiem pan, ja nie mówię o, konkretnie o tej czynności, ale każdy z nas doskonale wie, że są tak silne bodźce niektóre biologiczne, że postępujemy wbrew sobie czasami, prawda?
Tak. Mhm, tak, tak, tak. Mhm.
No to mam takie pytanie, bo zostało nam tak dziesięć piętnaście minut. Dwa pytania w jednym. Co tak naprawdę jest złego w otyłości? Bo, bo trochę o tym nie mówimy, no, bo często się mówi, no jestem gruby, to brzydko wyglądam i nie wiem, na Tinderze mnie ludzie będą mniej chcieli. A tak.
Znaczy tak, bo my sprowadzamy, my, my sprowadzamy tą chorobę do wyglądu.
No właśnie.
A to, to znaczy to jest niesz-, wielkie nieszczęście tej choroby, prawda? Bo wygląd, yy, no, my przywiązujemy bardzo dużą wagę do wyglądu jako gatunek. Przecież wszystkie bodźce związane z prokreacją gatunku opierają się między innymi w dużym stopniu na wyglądzie, prawda? A i natura to tak ukształtowała, że podobają nam się te cechy płci przeciwnej, tak, które dają większą szansę na prokreację, tak? A w związku z czym myślę, że mózg podpowiada nam, że otyłość dewastuje życie i zdrowie, prawda? A wchodząc już w tą prokreację, o której wspomniałem, otyłość jest bardzo częstszą, częstą przyczyną występowania zespołu policystycznych jajników. Zespół policystycznych jajników wiąże się z e, dużymi trudnościami w zajściu w ciążę, tak? A to u pań, u panów, a wiemy doskonale, że otyłość przyczynia się do częstszego występowania zaburzeń erekcji, przyczynia się również do gorszej jakości nasienia, w związku z czym też wpływa niekorzystnie na prokreację, tak? W związku z czym już nawet te takie, bym powiedział, atawistyczne mechanizmy, tak, stojące u podłoża tego, że oceniamy tą chorobę tylko i wyłącznie przez wygląd, mają swoje głębokie uwarunkowania biologiczne. Proszę zwrócić uwagę, tak?
Mhm.
Ale nieszczęście tego polega na tym, że my zamiast wykorzystać tą szansę, bo proszę zwrócić uwagę, jak bardzo skomplikowane badania musimy wykonać w przypadku wielu chorób, żeby je rozpoznać, prawda? Kolonoskopia, tomografia komputerowa, P E T, rezonans, tak? Inwestujemy w to nieprawdopodobne ilości pieniędzy i wcale czasami nie mamy pewności, czy postawiliśmy prawidłowe rozpoznanie, a tutaj można powiedzieć, Pan Bóg daje nam możliwość rozpoznania tej choroby jak na tacy. A ona nie jest rozpoznawana.
No.
Nie jest rozpoznawana. I to wiemy z praktyki i wiemy również z badań naukowych, tak? W Stanach przeprowadzono takie badania, w których stwierdzono, że musi minąć, nie wiem, na pięć, sześć, czy siedem, czy osiem lat, żeby u chorego na otyłość w sposób formalny postawić to rozpoznanie. siedemdziesiąt pięć procent chorych nie ma formalnie stawianego rozpoznania choroby otyłościowej, tak? No, to jest jakieś dziwne zaprzeczenie medycyny, tak? Ja bym tak Państwa zapytał, ile razy byliście, proszę Państwa, zważeni w gabinecie lekarza?
W dzieciństwie.
Albo ile razy zdarzyło się, że lekarz, kiedy zgłosiliście się do niego z powikłaniami otyłości, tak, na przykład cukrzycą typu drugiego, nadciśnieniem tętniczym, zaburzeniami lipidowymi, prawda, chorobą serca, zmianami zwyrodnieniowymi stawów i jeszcze różnymi innymi powikłaniami otyłości, ile razy lekarz was zapytał się, ile pani waży, ile pan waży, tak, czy nie choruje pan na otyłość? Ile razy lekarze podjęli rozmowę z państwem na ten temat? Znaczy się, ja tutaj od razu dodam pewną ważną rzecz, że chciałbym niejako usprawiedliwić swoje koleżanki i kolegów, bo ja jestem w fantastycznej sytuacji, zajmując się chirurgią bariatryczną od kilkudziesięciu lat, ja zawsze miałem ofertę dla chorego. No nie dla wszystkich, dla tych, którzy się, wie pan, mieli te najbardziej zaawansowane postacie choroby otyłościowej. Oczywiście, proszę bardzo, tak, leczymy panią, pana chirurgicznie, tak, ale moje koleżanki, moi koledzy, którzy nie byli chirurgami, tak naprawdę jeszcze kilka lat temu nie mieli żadnej oferty dla chorego, poza wmawianiem choremu, żeby się ogarnął, poza oczekiwaniem od chorego samowyleczenia. No proszę zwrócić uwagę, tak naprawdę my oczekujemy, oczekiwaliśmy od chorych samowyleczenia. Jedz mniej, ruszaj się więcej. Jakiej chorobie ktoś oczekuje od chorego samowyleczenia? Nie znam takich chorób, tak? Teraz sytuacja bardzo się zmieniła. Myślę, że pan to wie. Myślę, że wielu również odbiorców tego programu to wie, że pojawiły się po raz pierwszy w historii medycyny skuteczne leki przeciwotyłościowe, które wiemy, na jakim mechanizmie są oparte, a nie zostały niejako przypadkowo odkryte, tak? Zupełnie w jakiś tam, powiedziałbym, nie wiadomo jaki sposób, tak? Dzięki wprowadzaniu, wprowadzeniu tych leków jesteśmy w stanie pomóc wielu chorym na otyłość. I to spowodowało, Że moje koleżanki i moi koledzy, którzy nie są chirurgami, nareszcie mają coś do zaproponowania chorym i to spowodowało, że następuje bardzo szybkie, bardzo dynamiczne przewartościowanie spojrzenia na tą chorobę, przewartościowanie spojrzenia na, na chorych i powiedziałbym nareszcie, bo tak naprawdę otyłość jest chorobą, która dewastuje życie i zdrowie we wszystkich możliwych sferach. W sferze medycznej, o czym przed chwileczką wspomniałem, ale w sferze społecznej również, w sferze zawodowej. Ile razy słyszałem sytuację takiej, wszystko było dobrze, dopóki korespondencyjnie starałam się o pracę, starałem się o pracę. A potem był ten moment, kiedy musiałam pojechać, czy musiałem pojechać i się okazało, że inni są lepsi. A oni nie byli, ja miałem najlepsze kwalifikacje, ale wybrali innych, bo widać było, że po prostu jak się na mnie patrzą, że oceniają mnie, że jestem, jestem tak za gruba, tak?
Mm.
Ja bardzo bym Państwa prosił, żeby nie używać tego określenia, a nawet Państwo sobie nie zdajecie sprawy, jak bardzo to określenie rani chorych na otyłość. To, proszę Państwa, uważa się, że jest to w dzisiejszym czasie, że to jest określenie dyskryminujące, stygmatyzujące i wręcz doprowadzające do takiej sytuacji, że chorzy zamykają się w sobie, nie poszukują możliwości leczenia, czyli szkodzimy tej grupie chorych, tak w ten sposób mówiąc.
To <clears throat> potwierdzam z własnego doświadczenia. Czyli co, leczymy lekami i jak to nie zadziała, to operacją bariatryczną?
Znaczy się, y, leczenie otyłości powinno mieć dokładnie taki sam charakter jak każdej innej choroby, proszę Państwa. Jakbym się Państwa zapytał, jak są leczone choroby kardiologiczne. Ktoś ma chorobę wieńcową. No tak, i idzie, dostaje tabletki. Tak? Jak już tabletki nie pomagają, to mu robią stenty. Jak już stenty nie pomagają, to co mu zrobią? Bypassy. No to czego się spodziewamy po, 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 po otyłości? No dokładnie tego samego, tak? Jak ktoś ma, nie wiem, zmiany zwyrodnieniowe w stawach, to na początku dostaje leki, tak? Potem mu zrobią artroskopię, tak? Jak artroskopia nie pomoże, czy po iluś latach ten staw się dalej, z, z, można powiedzieć, zniszczy, że tak to określę, w przebiegu choroby, to mu wymienią ten staw. Można by było takich przykładów mnożyć. Nowotwór, tak? Są sytuacje takie, że wystarczy endoskopia, usunięcie jakiegoś polipa, gdzie jest, są komórki nowotworowe, ale czasami trzeba operować. No po prostu musimy, proszę Państwa, przede wszystkim najważniejsze jest to, żeby leczyć. Znaczy tak, kluczem jest, proszę Państwa, rozpoznanie. Tak.
Czyli każdy chory na otyłość powinien domagać się postawienia takiego rozpoznania od lekarza, niezależnie jaką chorobę ten lekarz mu leczy. Bo często jest taka sytuacja, proszę Państwa, że medycyna koncentruje się na leczeniu powikłań otyłości, zapominając o leczeniu przyczyny, a wiemy doskonale, i tego uczą nas na studiach, czyli to jest podstawowa wiedza, że najskuteczniejsze leczenie jest poprzez leczenie przyczyn, a nie objawów, a nie skutków. Czyli rozpoznanie, leczenie, jakie? Adekwatne do stopnia zaawansowania choroby i adekwatne do odpowiedzi chorego. Bo możemy sobie wyobrazić nawet w przypadku chorych z najbardziej zaawansowanymi postaciami choroby otyłościowej, że leki będą na tyle skuteczne, że doprowadzą do tak istotnej redukcji masy ciała, że chirurgia nie będzie potrzebna. Ale możemy sobie również wyobrazić taką sytuację, że przy mniejszym stopniu zaawansowania choroby otyłościowej może się okazać, że chory nie będzie reagował odpowiednio na leki, jak na przykład na chemioterapię czy radioterapię w przebiegu choroby onkologicznej i wówczas chorego co? No będziemy operować, tak? Także najważniejsze jest rozpoznanie, najważniejsze jest współpraca z lekarzem, tak? I no, uczestniczenie jakby w tym procesie terapeutycznym. Absolutnie chciałbym też podkreślić, że y, y, to jest tak, to jest bardzo szczególna choroba, która niewątpliwie wymaga wiedzy żywieniowej, o czym mówiliśmy już wcześniej.
Mhm.
Sami się tego nie nauczymy. Do tego jest nam, a już na pewno nie jak chorujemy na otyłość, do tego jest nam potrzebny fachowiec, a tym fachowcem jest dietetyk, ale nie, proszę Państwa, na zasadzie jedzenia zgodnie z instrukcją, tylko na zasadzie nauki wyboru produktów żywnościowych, które służą naszemu zdrowiu, bo to muszą być codzienne wybory. W każdym tygodniu, w każdym miesiącu, w roku, przez trzydzieści lat, tak? Czyli nauka, edukacja żywieniowa. Każdy z nas ma wzloty i upadki, tak? A w związku z czym, a szczególnie jeżeli jest w jakimś procesie terapeutycznym, weźmy przykład, jeżeli ktoś jest leczony z powodu raka, to może liczyć na wsparcie psychoonkologa, tak? Który wytłumaczy mu, po co to robi, jaki to ma sens, dla kogo to robi, jak może sobie poradzić ze swoimi obawami, ze strachem, tak?
Mhm.
To samo, proszę Państwa, dotyczy chorych na otyłość. Też wymagają wsparcia emocjonalnego w procesie terapeutycznym.
I wreszcie, proszę Państwa, no, aktywność fizyczna. I tu też sprawa nie jest taka oczywista i prosta, bo ileż to stawów widziałem uszkodzonych przez to, że ktoś nagle postanowił się odchudzić i poszedł pobiegać do lasu i wrócił ze skręconym stawem skokowym, którego już się nie dało naprawić, tak? Bo masa ciała go uszkodziła. To wymaga, proszę Państwa, no, konsultacji i wsparcia ze strony fizjoterapeutów, czyli fachowców, którzy powiedzą Państwu, jakie obciążenie, w jaki sposób można realizować aktywność fizyczną, aby ona była zachowana, a nie doprowadziła do dewastacji naszego organizmu, bo o to bardzo prosto w przypadku choroby otyłościowej. Wie pan, ja bym do tego jeszcze dołożył rodzinę, wsparcie ze strony rodziny, którego, no niestety muszę powiedzieć, często brakuje, tak? Wsparcie ze strony środowiska w pracy, które czasami może być dramatem i może działać wręcz przeciwskutecznie, tak? Ale również yy, myślę, że sytuację globalną. No, w obecnym świecie, kiedy, wie pan, jest tyle różnych wyzwań dramatycznych, kiedy widzimy to, co się dzieje za naszą wschodnią granicą, to nie daje nam komfortu, aby mm, móc skutecznie, prawda, z pełną determinacją jakby zająć się leczeniem swojej choroby. Także to jest bardzo, bardzo skomplikowany mechanizm.
Na dzisiaj to tyle. Już wkrótce pojawi się tu nowy odcinek, w którym razem z moim gościem będę zgłębiał kolejne zagadki psychologii. A tymczasem proszę Cię o zaobserwowanie i ocenienie tego podcastu. Do usłyszenia.